Chociaż mogłoby się wydawać, że minęła godzina. Może dwie, to tak naprawdę Max wypalił dopiero połowę papierosa. Enigmatycznie strzepał popiół, który oderwał się od fajki i runął na schodek, tworząc popielaty ślad. Odbywając podróż w swoją przeszłość, można mieć wrażenie, że czas spowalnia. Tak było i tym razem. Staroobrzędowiec siedział na ganku przed opuszczonym kościołem wraz ze swoją zmarłą towarzyszką. Grzebał w swojej pamięci, próbując znaleźć sens tego wszystkiego, ale w końcu się poddał. Spojrzał na kobietę, ona odwzajemniła spojrzenie z sympatią i przez jakiś czas siedzieli w pełnej ciszy.
Pomyśleć, że kiedyś to miejsce tętniło życiem.
Zaczął kolejną sentymentalną podróż.
Każdego roku dwudziestego piątego maja zbieraliśmy się na własne święto. Przyjeżdżał każdy wezwany bez względu na wiarę, w jakiej się wychował od chrześcijanina, muzułmana poprzez Hindusa, Żyda kończąc na jakichś wierzeniach plemiennych. Nie miało to najmniejszego znaczenia, bo każdy z tych braci i sióstr należeli do jednego stowarzyszenia. A dziś? A dziś nawet pohukiwanie sowy umilkło.
Z tego, co pamiętam, to mówiłeś, że nienawidziłeś tego święta.
Nadal nienawidzę, ale w tym tkwi właśnie problem. Teraz nie mam czego nienawidzić, bo tego już nie ma. Nie ma już niczego. Nie ma już nikogo.
Ty jesteś.
Oznajmiła tonem, jakby matka tuliła własnego syna.
Ty wciąż przychodzisz tutaj co roku, tego dwudziestego piątego maja, aby świętować ich pamięć. To powinno się liczyć.
Może masz rację, a może jej nie masz. Kto powinien z nas osądzić te słowa?
Zaciągnął się papierosem, aby wrócić do swoich wspomnień raz jeszcze, gdzie ten zakątek faktycznie tętnił życiem, a on był dopiero początkującym egzorcystą. Istnieje jeden dzień w roku, w którym to zmarli mają swe święto, lecz nie jest to Halloween, czy święto wszystkich zmarłych. Prawdziwe, niepowtarzalne, niepodrabialne i nieznane szerzej światu zwane jest Dance Macabre i przypada dwudziestego piątego maja każdego roku. Wtedy też wszystkie religie, każda wiara i wiedza przestają mieć znaczenie. Życie przestaje mieć znaczenie. I zbierają się mędrcy ze wszystkich stron świata. Bracia i siostry stowarzyszenia, staroobrzędowcy, egzorcyści. Pierwsze wspólne święto jest dla każdego czymś wyjątkowym i przytłaczającym. Max nie był wyjątkiem, tym bardziej, że miał jedynie dwadzieścia dwa lata i dosłownie dwie przeprowadzone rozmowy z duszami. Od pamiętnego Seattle minęło trochę czasu, lecz rany, jak z przykrością stwierdził, nie goją się tak szybko, jak powinny. Właściwie doszedł do wniosku, że one bolą do końca życia. I niestety miał rację, bo czas w swej litościwej woli jedynie łagodzi ostrą krawędź rany.
Aby dostać się do świętego miejsca, trzeba było przebyć pół Ameryki, aby znaleźć się w ramionach gęstych lasów w okolicach Taylor Park Reservoir, jadąc drogą stanową siedemset czterdzieści dwa od strony południowego zachodu. Tuż przed jeziorem istniał mały, zaniedbany parking, gdzie zaparkowane były przeróżne samochody z całego świata. Jak głosi święta tradycja, każdy musiał zostawić swój przybytek właśnie w tym miejscu i ruszyć wydeptaną ścieżką, której, drogi czytelniku, na żadnych znanych mapach nie odnajdziesz. Pośród gór i zieleni, idąc kilka kilometrów na północ, można było natrafić na zagajnik z symbolicznym kościółkiem. W noc poprzedzającą majowe wydarzenie można było usłyszeć natężone nawoływania sów, niecierpliwe pałaszowanie wiewiórek wśród konarów drzew i harmonijną melodię chrząszczy buszujących w trawie. Ale dwudziestego piątego maja i tylko tego dnia cała zwierzyna milkła i obserwowała niestrudzonych ludzi, którzy mężnie pracowali, wycinając chorowite drzewa, by z ich ciał zbudować stoły i krzesła. Idąc drogą w ciemnościach lasu, spotkać można było dziesiątki obcych ludzi, których Max widział po raz pierwszy. Wszyscy jak jeden mąż pokonywali leśną drogę w zupełnym milczeniu. Jedni przyodziali świąteczny strój z Dalekiego Wschodu, aby podkreślić podniosłość chwili. Inni założyli na tę okazję garnitury, aby oddać szacunek, ale zdarzali się również i tacy, co przychodzili na wezwanie w dżinsach i w krótkim podkoszulku albo w letniej spódniczce bądź żakieciku. Mężczyźni zakładali krótkie spodenki, hawajskie koszule, a kobiety frywolne, nieco zbyt seksowne i wyzywające suknie balowe. Każdy szedł we własnym tempie i we własnym stroju ścieżką, gdzie po bokach rozpalono pochodnie. Somerset założył na siebie czarne ze śliskiego materiału spodnie z kilkoma brzęczącymi zamkami oraz długą koszulę z kołnierzem, gdzie na plecach wymalowane były anielskie skrzydła. Pod sportowymi butami w kolorze przyciemnianej szarości trzeszczały suche gałęzie i liście. Na drodze mijał starców z opasłymi brzuchami, damy z wysoko postawionymi podbródkami, mężczyzn w sile wieku, kobiety o ponętnych kształtach i choć mógł obserwować to towarzystwo bez żadnego skrępowania, to zauważył, że jest z całej tej ferajny najmłodszy. Gdzieś kątem oka wypatrzył kilku trzydziestolatków, paru czterdziestolatków, ale zdecydowana większość procesji składała się ze starszyzny. Dochodząc na niewielkie wzniesienie, ujrzał nie tylko tłum setki osób tłoczących się pod kościółkiem, gdzie towarzystwo spędzało czas na rozmowach i dyskusjach, ale również rozłożone stoły, a było ich tyle, aby ugościć każdego przybyłego. Co więcej, uginały się od jedzenia i alkoholu, od napojów i kawy, kawioru, dziczyzny, ryb i sałatek. Cokolwiek w tamtym momencie Max mógł sobie wyobrazić, to znajdował to na stołach.
Brandy, whisky, koniak, rum, piwo jasne i ciemne, wódka, jakieś drinki, czy szoty. Wszystko to było, a pośród tego bogactwa nie zabrakło aromatycznej kawy w kilkunastu odmianach i herbat z całego świata. Zagajnik pachniał światem i ten mocny, różnoraki zapach nie męczył nozdrzy. Dookoła tego wszystkiego ustawiono dziesiątki pochodni, które skutecznie zwalczały gwieździstą noc, bo warto dodać w tym miejscu, że bez względu na pogodę w tym jednym, małym miejscu na ziemi tego szczególnego dnia zawsze było ciepło i pogodnie. Można było z łatwością oglądać wszelkie konstelacje gwiazd, które urokliwie przyozdabiały czarne płótno nieba. Max, stojąc na uboczu tuż po wyjściu z lasu, nie mógł się nadziwić widowisku. Stał jak mały hultaj z opadniętą szczęką, szczerze podziwiając urokliwe miejsce przepełnione życiem, które zamierzało chociaż jeden raz w życiu zabawić się w imię tych, którzy odeszli do końca wykonując swą posługę zagubionym duszom. To było święto całego stowarzyszenia i śmierci, bo staroobrzędowcy uważali się za wysłanników samej Czarnej Damy. Nagle zrobiło się ciemno i nieprzyjemnie. Nie będąc już małym, jedenastoletnim chłopczykiem i tak młody egzorcysta musiał unieść głowę wysoko do góry, aby dojrzeć uśmiechniętą twarz.
Niech ja ci się, chłopcze, dobrze przyjrzę.
Osoba, która stanęła przed nim i zasłoniła cały widzialny horyzont, okazała się być nikim innym jak Sir Archibaldem Jeffreyem.
Ale wyrosłeś. No, teraz to jesteś mężczyzną. Postawnym, przystojnym mężczyzną.
Rzekł z dumą starszawy już Archibald, który całkowicie posiwiał nawet na bokobrodach rzadkich jak jesienna trawa.
Ciebie też miło powitać, Archibaldzie.
Uścisnęli się jak dawni przyjaciele, jak brat z bratem, jak ojciec z synem, jak cmentarny gagatek, który odkrył, że jest podglądany przez wścibskiego małego chłopczyka.
Zawsze tutaj jest aż tylu gości?
Zapytał po chwili Max.
Zawsze stu.
Odpowiedział podniośle.
Zawsze wybranych na ten zlot czarownic jest stu. Ni więcej, ni mniej. Zawsze stu nas jest.
Dobrze wiedzieć.
Dobrze wiedzieć? Tylko tyle masz do powiedzenia?
Roześmiał się groteskowo.
Chodź, oprowadzę cię na początek, bo coś mi mówi, że jesteś lekko przytłoczony atmosferą.
Jak mam być szczery, to chyba wolę cmentarny spokój.
Jesteś zbyt utalentowany na cmentarze, mój drogi chłopcze.
Rzekł rozbawiony.
Przedstawię cię paru osobom i cieszę się tak między nami, że to ja jako pierwszy mogę cię przywitać na naszym corocznym Dance Macabre.
Archibald, ja też się cieszę, że cię widzę.
Pognali w rozgadany tłum dziwnych personaliów czekających na rozpoczęcie uczty. Pierwszym jegomościem, na którego się natknęli, był sam Arthur Tellier, który znany był ze swojej nieustępliwości. Nigdy nie tracił wiary w zbawienie duszyczki pomimo niebezpieczeństwa, na które się narażał. Opisywany był w kronikach jako szarmancki dżentelmen o szlacheckiej aparycji. To, co jednak ujrzał Max, nie oddawało nawet w połowie zniszczenia dokonanego przez czas.
Ujrzał zgarbionego, siwego tetryka, ledwo trzymającego się na nogach o własnych siłach. Miał żylaste, cienkie jak patyki rączki drżące od Parkinsona. Miał namolny zwyczaj mlaskania przy oddychaniu. Zabawiał właśnie historyjką dwie damy w podobnym wieku, które ubrały się dystyngowanie. Rzuciły tylko wywyższające się spojrzenie. Coś mruknęły pod nosem i oddaliły się bliżej kościółka.
Proszę o wybaczenie, Sir Jeffrey.
Rzekł skrzeczącym głosem przywołującym na myśl kwaczącą kaczkę.
Lady Harriet oraz Madame Fouvoir nie są przyzwyczajone do tak niskich standardów. Chociaż tak między nami powiem, że to miła odmiana pooddychać czystym powietrzem.
Zdjął z głowy melonik, co też uczynił również Archibald.
Nic nie szkodzi, stary druhu. Nie pierwszy raz towarzyszki z wysokiego rodu nie mogą się odnaleźć w naszej wielkiej, kolorowej rodzinie, gdzie pełno osób o niskim statusie społecznym.
Odparł przyjaźnie Archibald.
Nie ma się nad czym rozwodzić. Szlachta zawsze będzie oderwana od rzeczywistości.
Dobrze powiedziane, przyjacielu, ale nie czas na życiowe filozofie, bo chciałem ci przedstawić pewnego młodzieńca.
Popchnął Maxa do przodu wielką grabą. Chłopak pchnięty komicznie wymachiwał rękoma przez krótki czas, aby nie stracić równowagi. To roześmiało Telliera.
Nazywa się Max Somerset.
Ten Max.
Mężczyzna, którego bez problemu można byłoby opisać jako dziadziunio, poprawił na nosie okulary z dość grubymi szkłami.
Niech ja ci się dobrze, młodzieńcze, przypatrzę, a niech mnie kule biją. Słyszałem o młodej krwi, ale nie sądziłem, że jesteś tak młody. Witaj, witaj, chłopcze.
Wyciągnął rękę na przywitanie.
Dzień dobry.
Odparł Max.
Bez przesady.
Podali sobie ręce.
Jesteśmy jedną wielką rodziną. Może trochę starą i niedołężną z paroma jednostkami, co nie widzą nic poza czubkiem własnego nosa.
Patrzył spod łba na Lady Harriet oraz Madame Fouvoir.
Ale poza tymi wyjątkami nie ma powodu, abyśmy mówili kurtuazyjnie. Mówi mi po prostu Artur.
Mówiłem.
Dołączył do rozmowy Archibald.
Tellier zawsze był otwarty na nowe towarzystwo.
W końcu byłem dziennikarzem, który nie znał granic. Podróżowałem po świecie. W sumie
Pomyślał przez chwilę.
dzięki temu mogłem uratować parę duszyczek z różnych rejonów świata. Nigdy nie zapomnę mojej podróży do Egiptu. Chciałbyś ją usłyszeć?
Z chęcią, ale nie wiem, ile mamy czasu.
Mamy mnóstwo czasu.
Odparł Jeffrey.
Ceremonia zacznie się o drugiej w nocy, a ledwo dobiła północ. Więc tak, mamy mnóstwo czasu.
Nie przedłużając zatem. Miałem wtedy
Arthur Tellier miał wtedy trzydzieści cztery lata, gdy został wysłany przez jedną z amerykańskich gazet do Egiptu, do Doliny Królów. Był to czas, gdy amerykańska publika mocno interesowała się zapomnianą kulturą starożytności. Piramidy, faraoni, zaginione skarby, zagadki, mumie, dawne wierzenia. To było na czasie. Więc aby sprzedać gazetę do jak największej publiczności, trzeba było mieć wieści, informacje z pierwszej ręki. Był to tak zwany drugi boom na mistycyzm. To był kompletnie inny świat, pomyślał Artur, przechadzając się uliczkami zatłoczonego Kairu, gdy po raz pierwszy, jak się okazało ostatni, wylądował na egipskiej ziemi. Śniadzi ludzie rozmawiali w swoim narzeczu przy straganach, targując się o każdą pierdółkę. Było głośno, gwarnie, kolorowo, ale mężczyzna z tamtego okresu zapamiętał przede wszystkim dwie rzeczy. Po pierwsze, piasek był wszędzie. Zakrywał alejki, tworzył ścieżki, unosił się w powietrzu. Smagany wiatrem zakrywał dachy, pokrywał parasole. Niemalże jakby cały Kair był zatopiony w pomarańczowym piasku Sahary. Drugą rzeczą, tą ważniejszą, która rzucała się Arturowi w oczy, to widok zmarłych na ulicy. Błąkające się dusze, nie zdające sobie sprawy z tego, że zmarły. Był przeszyty złością i frustracją, gdyż jego instynkt milczał, jakby te nieświadome ofiary były poza jego zasięgiem. Jednak pchany przez nurt życia, a będąc bardziej dokładnym, przez przewodnika Tellier nie miał możliwości pomóc strapionym zmarłym w dalszej drodze. Zamiast tego wsiadł w jeepa i odjechał w stronę Doliny Królów. Pamiętał, że spędził w podróży po piaszczystych wydmach równe trzy dni i trzy noce, gdzie w słońcu umierał z pragnienia, a w nocy z zimna. Ale ta myśl, aby powrócić do Kairu, była jego opoką, jego siłą, która zaprowadziła go do wykopalisk. Ujrzał wtedy gliniane naczynia ceremonialne, złote naszyjniki poukładane na drewnianych stołach, tuzin pracowników kopiących w piasku i doły prowadzące do ukrytych komnat. Jako reporter szybko wziął się do pracy, bo tylko tak mógł na chwilę zapomnieć o zmarłych, cykając zdjęcia, rozmawiając z archeologami, czy też poznawać życie codzienne pracowników. Spędził ponad tydzień czasu kompletując informacje na temat powstającego artykułu, aż któregoś dnia, gdy robotnicy wykopali niezbadane wcześniej przejście, zdarzyło się coś niezwykłego. Korzystając ze swojego uroku oraz aury, przekonał wszystkich, że również pójdzie do zapomnianego kompleksu. Był wiedziony instynktem. Przechodząc wąskimi, skąpanymi w ciemnościach korytarzami, trafił wraz z resztą ekipy w końcu na komnatę zapomnianego faraona. Wszyscy tam zebrani mężczyźni nie mogli wyjść z podziwu, ile to cennych artefaktów ze złota zostało ukryte pod ziemią.
Posążki bogów, święte koty, skarabeusze, insygnia królewskie, świecidełka, ozdóbki, co tylko dusza sobie wymarzyła tam, to wszystko czekało na odkrycie. Również Tellier był zachwycony, widząc siedzącą w ciemnościach duszę niegdysiejszego władcę Egiptu, który ostrzegł egzorcystę, że jeśli nie wyprowadzi tych ludzi na czas, dosięgnie ich klątwa faraona. Po groźbach, po błaganiach, po opowieściach Artur został przekonany, lecz było już za późno, gdyż wszyscy odkrywcy, którzy zeszli tego dnia do grobowca, w ciągu najbliższych kilku dni zostało powalonych przez tajemniczą chorobę. Wszyscy prócz staroobrzędowca, który błagał i prosił ducha o zaniechanie kary. Na próżno. Było już za późno na cokolwiek. Za późno na ratunek. Mężczyźni zmarli, a Tellier tego dnia zrozumiał, że nie wszystkie dusze są dobre. Nie wszystkim zmarłym należy się wieczny odpoczynek i stawiając swoją reputację przeklął duszę faraona. I choć początkowo chciał wyzwolić jak najwięcej zmarłych z egipskich ziem, to po tej sytuacji zmienił zdanie i opuścił Egipt, nigdy tam nie wracając.
Nigdy tam nie wróciłem.
Zakończył opowieść, choć w jej trakcie musiał przysiąść na krześle, gdyż jego zdrowie już nie domagało.
Więc pamiętaj, drogi Maxie, nie każda dusza zasługuje na lepszy los.
Niektóre są mściwe.
Dodał na koniec Archibald i widząc zmęczenie na twarzy podstarzałego Telliera, podziękował mu za jego opowieść i zaprowadził swojego byłego podopiecznego do kolejnej osoby.